Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Nikt nie osiąga celów sam, dlatego łączymy siły. Kuchnia Wikinga, specjalista od diety, gotuje za ciebie i dowozi zbilansowane posiłki na każdy dzień z pełną kontrolą. Aplikacja SFD. Cyfrowy trener zapewnia wyzwania, nagrody za każdy ruch i produkty wspierające aktywność.
Dobrze.
Dołącz po pełne wsparcie. Czas na Twój ruch z SFD i Kuchnią Wikinga.
O, przynajmniej faktury nie będzie pan musiał dźwigać.
Już nie będę musiał?
Teraz ja wystawiam i idzie do KSeF.
A księgowa skąd weźmie?
Księgowa już ma.
A ja skąd wezmę?
A pan weźmie? Z Infaktu.
Zaskoczony zmianą przepisów? W Infakcie odbierasz i wystawiasz faktury KSeF za darmo i bez limitu. Bezpłatną pomoc od księgowych Infaktu otrzymasz na infolinii KSeF pod numerem 22 123 10 80. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Ból gardła? Weź Ketoangin. 98% pacjentów poczuło ulgę w bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Bo w Media Expert.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład nowość. Automatyczny ekspres ciśnieniowy Philips Latte Go Pro. Ponad 50 gorących i zimnych napojów do wyboru. System Latte Go Pro. Aksamitna mleczna pianka. Teraz w ratach 0% już za niecałe 95 zł miesięcznie. A do tego w aplikacji Media Expert nawet 300 zł rabatu w kuponach na start.
Bo w Media Expert taniej masz.
The Toys, Zdrajcy. Wkrótce na Gameloft Reality.
Zaczynamy casting do 15. jubileuszowej edycji MasterChefa.
Wszystko w waszych rękach.
Przejdź do historii, wyrusz za ocean.
Ruszajcie.
Wygraj 250 tysięcy złotych i zdobądź bezcenny tytuł. Już teraz zgłoś się na casting online. Szczegóły na mastercheftvn.pl.
Czy obawiasz się za każdym razem, gdy próbujesz przeczytać drobny druk? Czy wykonywanie drobiazgowych zadań stało się dla ciebie niemożliwe? Lubisz czytać w łóżku, ale męczysz oczy drobnym drukiem i denerwujesz swojego partnera światłem? Dość tych zmagań. Przedstawiamy Power Zoom Max. Nowe okulary powiększające ze zintegrowanymi światłami LED, które pomogą ci zobaczyć wszystko.